Yo, oto przyszedł czas na kolejne przemyślenia, pierwsze w tym roku i dzisiaj, jak mam tak czasami w zwyczaju, omówię dwa tematy. Na początek powiem nieco o nowej oprawie T V N, a potem o najlepszym i najbardziej jakościowym kanale, jaki kiedykolwiek powstał. Zapraszam. Pierwszego marca dosłownie piekło zamarzło, bo na T V N-ie po jedenastu latach pojawiła się nowa oprawa. W końcu! Owa oprawa została wyprodukowana przez argentyńskie studio Super Studio, które też jest również odpowiedzialne za obecną oprawę T V N siedem. Powstała ona we współpracy z T V N-owskim działem kreacji i autopromocji. I szczerze bardzo mi się ta oprawa podoba. Jest ona prosta, fakt, ale jest na tyle estetyczna i przyjemna w odbiorze, że aż ładna. Kółka się kręcą, łączą się i tak dalej. Dosłownie, no, cała oprawa. No ale ma również swoje wady. Między innymi, czy ten okrąg powinien tak wcześniej znikać? To znaczy jest to niedopracowanie, które nie spostrzeże przeciętny widz, ale osoba siedząca w grafice i animacji, która z zasady ma klątwę w postaci doszukiwania się tego typu dupereli, może nieco skisnąć. Ale mówię, jest to i tak drobny defekt, który nie wpływa na odbiór oprawy, bo widać, że trochę efortu włożono w dopracowanie tego do sensownej kupy. Czy ta oprawa jest lepsza od poprzedniej? Tak. I to jeszcze jak. Oprawa z dwa tysiące trzynastego roku, no, zestarzała się niemiłosiernie. Co prawda elementy dwa D jeszcze ujdą, ale te modele trzy D... Jeszcze warto wspomnieć o zmodyfikowanym logotypie, który wygląda. Dosłownie nic się za specjalnie nie zmieniło poza kolorystyką, która to jednak sprawia, że z dziwnością patrzy się na to logo, bo najwyraźniej się przyzwyczaiłem do poprzedniej kolorystyki, która zresztą była od początku istnienia stacji. Także reasumując, nowa oprawa T V N jest kawałem dobrej roboty. Jeśli myślicie, że Winnicki, który to swoją drogą nasrał ostatnio kanałami tak ambitnymi jak kanał Łowca, jest usposobieniem amatorszczyzny, to chyba nie widzieliście Music Plus. By the way, czekam na pozew od Canal Plus za tą nazwę, tak jak to było lata temu z Polsat News Plus. Music Plus jest kanałem muzycznym, jak zresztą mówi nazwa, i, i na razie stacja ta nadaje tylko w internecie, a konkretnie to na stronie telewizja music plus kropka p l oraz, o zgrozo, na platformie Gonet T V. I zacznę chyba od formatu muzycznego, który jest najmniejszym problemem. Otóż stacja ta puszcza muzykę taneczną, głównie disco polo, i do tego nic nie mam, po prostu nie jest to mój ulubiony gatunek. Gorzej jest, jeśli chodzi o aspekty techniczne. Bo uwaga, to jest dosłownie hit pisany dużymi literami. W rolę prezenterów i ogólnie lektora wciela się sztuczna inteligencja. Dosłownie A I to.
Gorąca atmosfera i wyśmienita zabawa w rytmie najbardziej znanych przebojów.
Tutaj hit goni hit, a temperatura rośnie z każdym kolejnym teledyskiem. Wieczór z gwiazdami codziennie od dwudziestej.
By the way, chciałbym poznać cały ten zespół autopromocji, o ile w ogóle istnieje. I bym się ich zapytał, czy wszystko mają w porządku, czy dobrze żyją, czy kochają swoją rodzinę i tak dalej. I ten głos jest tak nienaturalny, bo nawet nie użyli jakiegoś Eleven Labsu, który już lepiej by sobie poradził, a zamiast tego dali dosłownie syntezator mowy Iwona lub coś podobnego. Jeszcze wygenerowane są nawet sylwetki prezenterów, a na domiar złego całość jest okraszona jakże cudowną oprawą, która wygląda jak zrobiona w aplikacji IntroMaker na telefonie. I jeszcze ta no copyright sound muzyczka. I rozumiem, jaki jest sens użycia tego A I, bo chcą pokazać, jak to oni idą z duchem czasu i tak dalej, ale... Ale jest to tak fatalne, tak do granic możliwości amatorskie, że aż strach. Już nie wspominam o tym, że wrzucone teledyski są z dobitną kompresją audio i wideo, jakby piracko pobierali je z YouTube'a.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje.
W ogóle tak w trakcie pisania skryptu zauważyłem, że poznikały uploady na kanale YouTube tej telewizji i akurat to się wydarzyło po tym, jak Satkurier nagłośnił to dzieło i czyżby po otrzymaniu krytyki nagle się zwijają? Czy o co tam chodzi? Ale powiem jedno, tak dziwnej i tak amatorskiej telewizji to ja jeszcze nie widziałem. Także kończę ten oto film. Muszę chwilę odpocząć. Elo!